To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi. Jeanne Moreau, a poza tym SARAH Miles i Anthony Quinn. Z filmem Dotknięcie ręki wiążą się moje relacje aż z trojgiem aktorów, których w zasadzie w filmie tylko jedna pani pokazuje się na ekranie. Ten film się dość długo montował od strony produkcyjnej i zależnie od tego, jakie były wkłady, tak się też kształtowała obsada, bo zależało bardzo wiele od tego, jaki kto z aktorów ma paszport. Coś, o co widz nie pyta, a co dla producenta jest podstawowe, bo nie wolno używać środków wsparcia z pieniędzy publicznych, jeżeli one nie płyną do obywatela tego samego kraju. To jest jeszcze wszystko wspomnienie czasów, kiedy ta zjednoczona Europa była jeszcze mniej zjednoczona, myśmy do niej nie należeli i też Wielka Brytania jeszcze wtedy nie była w zjednoczonej Europie, a już dzisiaj też nie jest. Otóż Dotknięcie ręki, które dość długo się szykowało jako projekt, przez moment miało być robione z udziałem amerykańskich pieniędzy i ja wtedy miałem okazję skontaktować się z Anthony Quinnem, którego oczywiście jako Greka Zorbę uwielbiałem, wydaje mi się, że to fenomenalny aktor. Spotkaliśmy się w Cannes i on bardzo się tym scenariuszem ucieszył, bo cieszyło go, jeżeli nie grywał takich postaci stereotypowych ze sobą związanych, to znaczy takich prostych, mrocznych, a tutaj miał zagrać wyszukanego kompozytora, bardzo mu się to podobało, grał mi całe sceny ze scenariuszem w ręku, ale niestety miał paszport chyba tylko amerykański, meksykański i w związku z tym nie można go było zaangażować. A jego partnerką miała być z kolei JEANNE Moreau, którą ja już spotkałem wcześniej wielokrotnie i zawsze marzyłem, żeby coś z nią zrobić, bo to niezwykle inteligentna, niezwykle ciekawa, bardzo oryginalna postać. Takie osoby jak z taką twarzą nie bywają nigdy gwiazdami. To jest wyjątkowy wypadek, gdzie ktoś, kto nie ma warunków takiej stereotypowej amantki, no jest przedmiotem uwielbienia w tylu krajach. I umawialiśmy się już z panią JEANNE Moreau i niestety okazało się, że ona z kolei nie może brać udziału w tym filmie, mimo że jest kompletnie dwujęzyczna, gra po angielsku bez akcentu, ale ma paszport francuski, a tutaj wtedy pojawiły się pieniądze angielskie i trzeba było koniecznie kogoś z paszportem angielskim.
No i wtedy już właściwie tuż przed samymi zdjęciami pojawiła się kandydatura Sarah Miles, aktorki, która była słynna z filmu Ryan's Daughter, była ukochaną aktorką Davida Leana i no, była rzeczywiście osobą o niesłychanym wdzięku, już w takim no, dojrzałym, powiedzmy, balzakowskim wieku. I po prostu powiedziano mi, że jeżeli ona się zgodzi, to robimy ten film, jeśli nie, no to musimy go odłożyć. Ja udałem się do Sary Miles w Londynie z kwiatami, bo to już czułem się od razu w pozycji przegranej, że tak późno proponuję jej tą rolę. Ona zapytała, dlaczego jej to proponuję. Ja powiedziałem coś okrągłego, jak to się mówi zwykle w takich wypadkach. Ona uśmiechnęła się z ironią, mówi, po co pan kłamie? Musi się pan do mnie zwracać, bo do mnie się zwracają tylko wtedy, jak już nie mają żadnego wyjścia, bo ja mam bardzo, powiedziała, trudny charakter. I jak to reżyserzy się mnie boją i na ogół nie chcą mnie angażować. Rzeczywiście <laughs> to się okazało prawdą. Pani Miles miała trudny charakter, ale była niezwykle ciekawą osobą, miała niesłychaną historię, bo była przez wiele lat żoną świetnego scenarzysty i pisarza, autora między innymi adaptacji doktora Żiwago oczywiście. I ten doktor Żiwago w wersji jej ówczesnego męża, pana Bolta, no nabrał bardzo dobrej konstrukcji, której Pasternakowi brakło. Pasternak był poetą. I konstrukcja tego doktora Żiwago jest troszkę rozchwiana, a scenariusz jest bardzo dobrze zwarty. No ale to była prehistoria. Oni się rozwiedli i wtedy Bolt miał wylew i jako ex-żona Sarah Miles opiekowała się nim bardzo rzetelnie. Codziennie były telefony z planu, a też był czas, kiedy telefon nie był taki łatwo dostępny, lata 90. No i oczywiście to ją bardzo absorbowało. Natomiast ona miała swoje wymagania, upierała się co do pozycji kamery. Niektóre uważała, że są dla niej niekorzystne i nie pozwalała, jak kamera stała niżej poziomu oczu i tak dalej. Mieliśmy z tym masę różnych utrapień, no ale to są jakby uboczne cechy aktorów wielkiego talentu. Ona też była bardzo w rozmowie taka, powiedziałbym, nie licząca się specjalnie z okolicznościami. I kiedy którejś niedzieli brałem ją do przyjaciół, bo ona tak nie była bardzo towarzyska, nie chciałem, żeby siedziała samotnie w hotelu. No ona tam zobaczyła, że młode małżeństwo ma bodajże 4 dzieci i załamała ręce, mówiąc, cóż, oni nie znają środków antykoncepcyjnych. Mówiła to po angielsku w obecności <laughs> ludzi, którzy świetnie znali angielski. I trzeba było coś wymyśleć, żeby jakby tą niezręczność, czy wręcz głęboki nietakt załagodzić, więc Gospodyni, która była tą matką czworga dzieci, powiedziała, widząc, że pani Sara jest tak mało osadzona w rzeczywistości, powiedziała, wie pani, myśmy do niedawna mieli talony na dzieci i ponieważ w rodzinie parę talonów zostało, to ja skorzystałam. Pani Sara się bardzo ucieszyła tą wiadomością, że to w takim razie wszystko jest pod kontrolą rozumu, czyli jest słuszne. No ale to oczywiście są same głupstwa, w zasadzie bez znaczenia. Natomiast do Jeanne Moreau byłem z nią jeszcze kilkakrotnie w jakiejś jury. Ona była bardzo rzetelnie taka zaangażowana we wszystko, co robi i wspaniale pomagała młodym. Między innymi w takim, już nie wiem, gdzieś to było we Francji, w takim seminarium godziła się grać w ich etiudach i oni bezradnie ją tam reżyserowali. To było bardzo śmieszne. Zagrała w etiudzie szalenie wdzięcznej, bo młody człowiek, i to Węgier, więc człowiek, i tak on o sobie to nakręcił, że prawda, nikt jego języka nie rozumie. I on się uczy, jak poprosić po francusku wielką gwiazdę o autograf. I stoi pod jakimś, nie, przypadkiem pod jakimś automatem z jakimiś produktami. No przechodzi ta gwiazda, więc on podchodzi, bełkocze coś tak, że nic nie można zrozumieć. Ona szalenie chciałaby odpowiedzieć na jego żądanie. Do głowy jej nie przychodzi, że chodzi o autograf. I w końcu rozumie, że jemu zabrakło pieniędzy na tą, żeby wrzucić do tego automatu i wziąć z niego Coca-Colę. I natychmiast funduje mu tą Coca-Colę <laughs> zamiast autografu, o który prosił. No więc to są takie etiudki parominutowe, w których Jeanne grała bardzo wdzięcznie. Za czasów prezydenta Mitterranda ona była często w różnych delegacjach rządowych, bo była aktorką rozpoznawaną i lubianą na całym świecie, a poza tym kobietą bardzo inteligentną, więc też służyła Francji jako takie wsparcie kulturalne. No i niestety ciągle się szykowałem, że ja wreszcie do niej się zgłoszę z jakąś rolą, którą ona przyjmie i niestety nie zdążyłem tego zrobić. Jeanne Moreau zmarła, zresztą w podeszłym bardzo wieku i do ostatniej chwili zachowała zdolność do grania, pogodę ducha i takie zaangażowanie w życie.